Witaj! To będzie bardzo dobry dzień. W trzech minutach uskrzydlania wita Cię Alina Kaźmierczak. Dziś o nerwach, ponieważ nerwy trawią nasze ciało i nasz umysł i to jest coś, nad czym bardzo często nie możemy zapanować. Nerwy pojawiają się oczywiście w związku z emocjami i najczęstszą emocją to jest oczywiście złość. Pamiętam, kiedy byłam nastolatką i kłóciłam się z siostrą i kiedy ten konflikt już dochodził do szczytu, to wtedy szłyśmy, żeby rozstrzygnęła konflikt nasza mama. Mama siedziała, czytała gazetę. Kiedy my tam piekliłyśmy się, krzyczałyśmy, mówimy, niech mama powie, kto ma rację. Ona ze stoickim spokojem podnosiła głos, oczy z, z nad gazety, przerzucała kolejną kartkę i mówiła, możecie się pozabijać, byleby był spokój. No i wtedy oczywiście to nas jeszcze bardziej denerwowało, no ale oczywiście konflikt musiałyśmy same rozwiązać. Znaleźć taki spokój jak mama, no to jest, to jest fenomenalne. Każdy by tak chciał. Innym przykładem jest przykład, który opowiadał mnich buddyjski, kiedy miał lecieć e, e, samolotem i kiedy wszyscy czekają na poczekalni, okazuje się, że samolot ma osiemnaście godzin opóźnienia. No i wtedy mnich podchodzi do informacji, no i się pyta, ile godzin będzie musiał czekać. No, otrzymał informację, że osiemnaście. Mnich powiedział, aha, dobrze, i odszedł. Wszyscy pozostali podróżni, którzy czekali na samolot, po prostu piekliło się, po prostu tam się gotowało. Wszyscy krzyczeli, że się spóźnią, że nie można. I te, po prostu nerwy się kotłowały. I kiedy się pytają, no ale jak ty możesz tak spokojnie przyjąć tą informację, że samolot będzie miał osiemnaście, wszyscy się spieszymy. A mnich mówi, no ale co to zmieni, że ja się będę denerwował? To wcale nie przyspieszy tego lotu i to nie spowoduje, że ten samolot wcześniej odleci. I tu jest tak jakby clue tego, żeby znaleźć spokój, żeby nie denerwować się rzeczami, na które nie mamy wpływu, bo bardzo często te rzeczy to są okoliczności, na które wpływu nie mamy. Więc nasze nerwy tutaj nic nie zmienią. Pewien mądry człowiek powiedział, się, powiedział, że denerwować się to mścić się na swoim zdrowiu za głupotę innych. I zanim zaczniecie się denerwować, to pomyślcie sobie, Czy macie na to wpływ, czy nie? I skąd się biorą wasze nerwy? Czy może wasza reakcja, jeżeli te nerwy nie rozbujacie ich tak bardzo, no to one i tak nie wpłyną w żaden sposób na tę sytuację. Więc życzę Wam dziś spokoju i mało nerwów.